Naszym gościem jest Maciej Zegan. Maciek, jak czujesz się po walce? Oszukany czy też nie?
Znaczy, wiesz co, powiem ci tak o, jak wczoraj się pytałem Andrzeja Grajewskiego, było dograne, wystosowane było pismo przez mecenasa i wiem o tym, że było wysłane do Polsatu, po prostu dlatego, że baliśmy się po prostu o werdykty właśnie. I wiesz, no w dniu dzisiejszym, po takiej walce, wiesz, jak dostajesz po walkę, którą, wiesz, praktycznie zakładasz ma taktycznie, to wiadomo, że popełniałem błędy, niepotrzebnie się wbijałem w tę bójkę, dawałem mu możliwości rozłożenia skrzydeł praktycznie, wiesz, ale to mi te ciosy nic nie robiły na mnie wrażenia praktycznie, bo ja przyjmowałem to wszystko na gardę, co było widoczne w walce. Wiesz, nie chcę się tłumaczyć, ale ja uważam, że po prostu i wielu innych ludzi tutaj na sali, że tej walki nie przegrałem, no. Fajnie by było, gdyby dali remis praktycznie i żeby był rewanż i na pewno ja będę się starał do tego wszystkiego robić, żeby do walki rewanżowej doszło i udowodnić, że jestem lepszy.
Nie widać po tobie w ogóle tej walki, nie masz na twarzy żadnego, powiedzmy, nie wiem, żadnej opuchlizny, żadnych ran. To znaczy, że ciosy Cieślaka były tak słabe, czy on cię nie trafiał?
Znaczy, wiesz, cały czas straszył mnie, że po prostu mnie znokautuje, no niestety nie udało mu się, wiesz, krowa, która dużo ryczy, mało mleka daje. Niech dojdzie do rewanżu, zróbmy do rewanżu, ja będę robił wszystko, będę z Andrzejem Grajewskim rozmawiałem, będę chciał, żeby dążył do rewanżu, żeby doszło do walki rewanżowej i na pewno powiedział mi, obiecał mi to, że dojdzie do walki rewanżowej z nim, a praktycznie, wiesz, na ringu neutralnym. Ja nie chcę tak boksować, że praktycznie, wiesz, że wychodzisz do ringu i słyszysz skład sędziowski, praktycznie się obawiasz tego, że może być werdykt inny niż powinien być, prawda? Tak nie powinno być. To jest polska noc walk zawodowych, praktycznie, wiesz, i są sędziowie polscy i praktycznie, wiesz, my jesteśmy Polakami i powinni po prostu być obiektywni i dać wszystko w tym werdykcie, praktycznie, żeby to było tak, jak powinno być. Jak jeżeli zawodnik wygrywa, to wygrywa. Jeżeli zawodnik przegrywa, to przegrywa, a nie jakieś układy i układziki. To jest, panowie, chore. Ja uważam po prostu, że to jest niszczenie boksu zawodowego i boksu amatorskiego. Także zastanówcie się nad tym.
Czy Maciej Zegan powiedział już ostatnie słowo? Bo teraz porażka, no niespodziewana, mniemam, że się tego nie spodziewałeś na pewno.
Wiesz, ja powiem ci, że nie przegrałem tej walki. Ja uważam, że nie przegrałem. Brzydko może boksowałem, nie tak taktycznie, tak jak powinienem być boksować, ale niech mi dają rewanż. Ja zaboksuję to tak, jak powinno być. Jestem wściekły, a może powiedzieć nawet wkurwiony, przepraszam za słownictwo.
Ale stałeś obok Tomka Babilońskiego, rozmawiałeś z nim o tym rewanżu?
Powiedziałem, krzyczałem do niego, on mówi, że nie ma sprawy. Ja mówię, że na układy nie mam rady. No niestety taka jest prawda. Zróbmy to na ringu neutralnym, z sędziami neutralnymi i nie ma problemu, zobaczymy. Ta walka, ja wam obiecuję, że jeżeli będzie 10-12 rund, ta walka nie potrwa 12 rund albo 10.
Ale pokazałeś, że kondycyjnie jesteś jeszcze naprawdę bardzo sprawny, czyli jeszcze nie czas, żeby kończyć na pewno.
Znaczy, wiesz co, no, przychodzą mi takie myśli, no bo wiesz, jeżeli Takie rzeczy się dzieją, wiesz, przykro jest, no, trenowałem praktycznie 8 tygodni ciężkiej pracy, wiesz, na tym moja cierpi rodzina, dziecko, wiesz, żona, praktycznie, wiesz, to poza domem, wiesz, jestem wściekły, wiesz, zrobienie wagi, wiesz, to wszystko, wiesz, to wszystko traci na tym najbardziej rodzina i najbliżsi, prawda? A wiesz, a później taki werdykt, wiesz, wychodzi, żona się denerwuje tak samo, wiesz, przez 2 dni nie je, przeżywa to wszystko, no kochamy się i jest bardzo miło mi z tej strony, że po prostu, że ona to, że tak odbiera to wszystko, ale wiesz, no jeżeli później wchodzisz do ringu i takie rzeczy się dzieją, to wiesz, no jest to przykre, naprawdę dla polskiego sportu, wiesz, uważam, że jest to zrobiona walka stulecia, gala stulecia praktycznie, a takie werdykty są, no jest to, dla mnie to jest niewiarygodne, no.
Czyli co, zapraszamy kibiców na rewanż?
Będzie rewanż i obiecuję wam, ja tutaj dzisiaj na dzień dzisiejszy stoję. Może Cieślak mówił, że mnie znokautuje, niestety nie było tego widać. Jednak inaczej było, ja wam obiecuję, że po prostu walka, jeżeli będzie na 10-12 rund, ta walka nie potrwa 12 rund.